Siemano stary, słuchaj, ja robię smutną nutę. Ja wiem, że mówiłem, że nie będę robił smutnych, ale wiesz, czasami trzeba, nie? <laughs> Typy mi zarzucają, że nie jestem prawdziwy. Beka. Ja jestem sobą. Trzymaj się tam.
W sumie to siedzę przy biurku i wymyślam teksty znów. Słaba tu pogoda po szkole, zastał mnie i czuję tu, że znowu ten dzień, w którym humoru mi brak. Rano wiadomość, że nie żyje mój kumpel, w tragicznym wypadku zginął od tak. Ciągle się wciąż zastanawiam, dlaczego ostatnio pecha mam.
Chciałbym to Riviery, chociaż nigdy nie myślałem, że
Ostatnio wciąż myślę, dlaczego dziewczyny mi brak. Przecież jakbym ją